Witam, witam, ja zdrowie pytam. Dzisiaj wam pokażę mój świat przed Hardmoldem. To jest mój dom. Tutaj jest część mieszkalna, jest set, który nic mi nie pomaga. No to tak, tu jest taka, tu była arena na gobliny i na okosiulu. Muszę bombę kupić. No tu są zwierząta. No, dwie wiewiórki, ale inne. Tu mamy kryształowe zwierzęta. Tu mamy palion, nie wiem, jak to się wymawia. Tam mamy to. Tutaj mamy moją część. Jest jakiś gość. Ale to jest nieważne. To sobie rozwalę. Tu se wyrównałem, zrobiłem przejście. Czemu? No i tutaj to wszystko. Mam tu pelerynkę. To mi da, no to mi daje więcej. Dobra, skot. Mamy bestaliusza ponad 35. No. To tu jest mój szanowny magazyn. Skąd tu jest miedź? Nie wiem. Opa. Tu są zwierzęta. Boże, ile króliczków. No to co, zabawimy się z królikami. A to jest tu limit, widzicie? Ale rzeźnia. Juhu! Ja chcę baner, żeby króliki nie były takie agresywne. 100 królików! Jej! Dobra, to już króliki nie będą takie silne. Powiesimy sobie to. Dobra, i idziemy do kolejnych miast. Zaczniemy od tego, który mi się najmniej podoba. Ocean. Nie podoba mi się to, ale mi się nie chce. Mieszka tu... Aha, no. Rybak i slime.
Ale dobrze, ja was może tykać nie będę. Zostaw mnie. Śnieżny. Takie coś zrobiłem. Mieszka tu mechanik, goblin i ten ktoś. Pozostaw mnie. Pingwin. Teraz las, dżungla. Dżungla tak wygląda. Co tu robi woda? Tu mamy wyjście. Tu mieszka ta głowa, la, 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 la. I teraz i pustynia. Tak zrobiłem. A to powstało tak, że chciałem piasek. No, tu mieszka ten tu. Grzybowy. Ale grzybowy się przeniesie po pokonaniu Wallflesha. Więc ten mi też się nie podoba. Mieszka też glut. Teraz jaskiniowy. Zrobiłem tu takie miasto. Tutaj. Tu się można leciutko spalić, ale to nic. Tu mamy drogę, żeby Wallflesha pokonać. Tak to wygląda. No trochę się biegnie. Myślę, że mi to wystarczy. Mam tu nawet zgredka. Mam najlepszy mieczyk. No, na to mogę, nie? Spokojnie. Powiedzcie mi, gdzie mieszka on. Górnik tu mieszka. Górnik. Daj mi to. Wystarczy. Teraz robimy to. No, powinno prawie 700. Już wam pokazujemy. Tu mamy palmę drzewek.
Ile dają nam? Takie co? Opa, opa, opa. To sobie po prostu skopiemy. Mam lusterko, łowię śledzie też. No i koniec zabawy. To do domku. Okej. Świnka Pepa. Mamy 6 platyny. Więc to jest dobra. Dobra. Tu się tak kopałem. Prosto, to ja to poprawiłem oczywiście. Poprawiłem. Prosto, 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 prosto. I się to kopałem tu. Mam całe piekło. Prawie całe. Ale no. Czy ten most jest długi? Jest długi? No ale wiecie. O, ja wam muszę najlepsze pokazać. Tu mamy lochy, które chyba prawie całe zwiedziłem. To dobrze. Tu mamy pustyniowe, tu mamy dżunglę. No i my se możemy jednego kogoś pokonać. Ale czy ja mam? Raczej nie mam. Panie Set. Musimy mieć 3 wełenki. Dobrze. Z tym to nie będzie problemu. 3 wełny, więc tutaj idziemy. Tak, tak, no to się dusi.
Tego bossa jeszcze nie pokonałem. Więc to jest taki mini boss. Ała. Ja tu oczywiście byłem. Wiemy. Może ja strony bym nie mylił. Opa. Opa. No halo. Boże Marian! Nagle? Nagle się nie da. Nie mów, że nie będzie. No, człowiek chce dobrze. Mam najlepszy kilof, zbrojkę mam też. Helmetki mam, nie? Może jeszcze tak krócić nie będę. Nie. Hopa, hopa, hopa. Jakieś nasionko nieznanego pochodzenia. Dobrze. Więc bierzemy to i oficjalnie hard mode się zaczyna. Czy jeszcze nie? Czekajcie, może poteczka, poteczka. To więcej bije. O, tutaj. Mamy takie coś i to jest ok.
Dobra, pójdziemy do goblina. Goblin. Stój, stój, przeklinaj. Mogę lalkę zrobić? Nie. Chyba dobrze. To. No i piankę, no. Nie. Okej, to. Odrzut, to znaczy? Jest okej. No. No to lecimy na wojnę. Tutaj. Może przejdziemy inną drogą, taką bardziej bezpieczną na pewno. Ja mam taki fajny wagonie, jak nie ma drogi, to mi się sam robi. Tutaj. Idź. Ała! Ale my też taką kropeczkę będziemy biec. Mi się mana kończy. Więc nie wiem. A ja! No to co? Pijemy i ruszamy. Cześć! Chciałem mięcha budzi ze snu. Halo. No okej. To jest taka do... Chyba to jest lepsze. No co plujesz tymi laserami? Plujesz. Przecież on pluje, nie? Nie ma. Poniesiesz tę klęskę. Ty tu zdechniesz, koleś.
Chyba schowam broń, bo ona mi nic nie daje. Nic nie szczerze. Ała. H. I leży. Dobrze. Halo. Weźmy to zabunkluj. Uuu. Musi być na manę. Uwolniono straszne dusze świata Molku. Okej. My se tu zrobimy tak. O, nie to też. To my się tepamy do domu. Zostaw tą pochodnię. Hopa. No to ja teraz będę czekał na krwawy księżyc. No właśnie. I teraz zaczyna się grubo. Zobaczę, które nam odpadają. Śnieżna żyje. O, oni też żyją. Wy też żyjecie. Jeszcze. Wy żyjecie. Żyjecie. Żyjecie! Wszystkie wioski żyją. Okej. Oczywiście miałem wam pokazać. A, zapomniałem. No i teraz się rozrosło. Tu znalazłem takie coś pięknego. Ale po drugiej stronie jeszcze nie byłem. To jest podejrzane. Teraz mi to wszystko chce zabić. Dobra, no to bardzo wam dziękuję za oglądanie. Pa!